Witamy w teleturnieju Dziewczyny z Forsą! Dzisiaj przedstawimy Wam
A! Kotana.
zagadkę.
Już.
To znaczy tak. Każde słowo na S.
Znaleźć trzeba.
Słowo na S, które aktualnie nie jest widoczne. Musi zgadnąć jedno słowo na S. Naprawdę, to jest proste słowo, którego nie znacie.
Bliżej ty.
Przepraszam, które znacie, mi się pomyliło.
A nie, ty bliżej.
Jedno słowo za pięćdziesiąt złotych, rozwiązanie za sto pięćdziesiąt. Aż sto pięćdziesiąt.
Czekamy na dzwonek.
Czekamy na telefon od widzów. Jedno połączenie naprawdę mało kosztuje. Proszę, proszę, więcej trochę ludzi, więcej. To znaczy pet shopów i tak dalej. O, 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 mamy pierwszego klienta. Proszę, proszę. Jakie jest rozwiązanie?
Suknia.
Suknia. Zapiszemy. Suknia.
Żart. To nie ona pisze.
Suknia.
Dobra.
Pierwsze słowo takimi, tego takimi dużymi literkami. Suknia. Dobrze. Mam nadzieję, że czytacie. Ups! Nasza tablica się zaraz wywróci. Proszę, proszę. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na pewno jesteś pełnoletnia?
Tak, ma... Urodziłam się tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku.
Uuu, to naprawdę niezły pani ma wiek. Hmm, nieźle sobie to obkombinowałeś, ale ciekawe, od kiedy ty żyjesz dwieście lat.
Niestety nie. Pum! Niestety straciliśmy jednego.
Niestety, straciliśmy moment. Proszę dzwonić, dzwonić, dzwonić. Dzwonimy. Jedno słowo, pięćdziesiąt złotych, rozwiązanie za sto pięćdziesiąt. Przyjdą w końcu pięć dni roboczych. Maksymalnie. Halo, halo, dzień dobry, jak się pani nazywa?
Y, dzień dobry. Y,
Jak się pani nazywa? Pan.
y, mam na imię Grzegorz i
Witam panie Grzegorzu, więc jakie jest rozwiązanie?
samochód.
Mmm, samochód.
Jestem szczęśliwy.
Bardzo, bardzo blisko, no niestety. Zapisujemy.
Samochód.
Dostał pan pięćdziesiąt złotych!
O Jezu.
Przepraszam, że tego
Scenografia nam się rozwala.
rozwałka mało.
Czekamy.
Czekamy na kolejne! Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. E, e,
Jak się pani nazywa?
mam na imię Elżbieta Zawadzka i e, słowo to będzie saper?
Saper? No niestety to nie jest rozwiązanie, ale zapisuję. Dostała pani pięćdziesiąt złotych.
Jupi. Zapisujemy. Dobra. E, przepraszamy. Czekamy.
Przepraszamy za utrudnienia, ale mały chochlik trochę psuje nam scenografię.
Dobra, uwaga.
O, halo, halo, dzień dobry, halo, halo.
<clears throat> Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
E, czy to nie będzie sakiewka?
Brawo! Wygrał pan aż sto pięćdziesiąt złotych! Gratulacje!
Jupi! Eee, Jarek, wygrałem! Uhu! Uhu!
Sakiewka, to jest odpowiedź prawidłowa. Proszę bardzo. Tak.
Sakiewka, sakiewka. Zapraszam.
Kolejna zagadka.
Kolejna zagadka. Więc... Nie wiem, teraz o. Witam Was w kolejnym konkursie. E, ile nierównych kół jest na obrazku?
Jak?
No. No. Halo, halo, słucham. Halo?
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 Trzynaście.
E, niestety to nie jest dobra odpowiedź. E, ale słuch, czekamy dalej. Słucha, słuchamy, czy nie dzwoni żaden telefon. Proszę liczyć dokładnie, poczekamy chwilę.
No, słucham, słucham, dzwonimy, dzwonimy, proszę. Można zbliżenie na obrazek? O, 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 witam! Za... No to jakie rozwiązanie?
E, dzień dobry. Dzień dobry.
E, na pewno, masz na pewno osiemnaście lat?
E, tak, tak, mam dziewiętnaście lat.
Aha. To którego roku się urodziłaś?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego.
Oj, przepraszam, niestety nie możesz brać udziału w naszej konkurencji, ale dziękuję, że zadzwoniłaś. Szukamy dalej.
Nie wolno zamykać drzwi.
Osiem.
Zabroniłaś komuś się na
Eee, dobrze. Zaraz.
Przepraszamy za utrudnienia.
Dobrze. Dzwonicie.
Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, halo, halo. Przerwamy program.
Przepraszamy za pro...
No, już, problemy techniczne, dlatego przerwaliśmy program.
problemy techniczne. Nie zamykać drzwi. Nagraliśmy. Teraz mówię cicho. Dobra. Eee, już. E, więc proszę dzwonić. Liczymy. A, co zrobisz?
Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry. Słucham, słucham, ile?
A o co chodzi? Przepraszam, ale o co chodzi?
Eee, o policzenie wszystkich kółek na ekranie.
Eee,
Trzy, d- trzy, dwa, jeden. Koniec. Niestety przerwa- musieliśmy przerwać połączenie. Eee, więc liczymy dalej, liczymy dalej. Proszę, dro- drodzy Państwo, liczymy dalej. Dobra, okej. Czekamy. No to słucham, słucham. Jak masz na imię, ile masz lat? Rozwiązanie proszę.
mam na imię Zuzia, Zuzanna
No.
i mam dwadzieścia trzy lata.
Świetnie, to którego roku się urodziłaś?
A mogę od razu dać rozwiązanie?
Dobrze, proszę. Słyszę, że masz poważny głos.
dwadzieścia dwa.
Świetnie! W ciągu pięciu dni roboczych dostaniesz dwieście złotych, dobrze?
Czemu tak mało? Tyle się trudziłam.
Yy, dziękuję.
Teściową zwołałam, żeby dała odpowiedź, bo ona to wszystko zna. A wy mówicie, że tylko dwieście złotych.
Dziękujemy! Więc zapraszamy na kolejną konkurencję.
Nie, jeszcze to. Eee, to? Chcesz ty? Dobra. A, nie, na zmianę.
Nie.
Dobra. E, moja koleżanka musiała pójść, e, więc ja poprowadzę ten konkurs. Proszę o telefony. Serdecznie proszę, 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 czekamy na telefony.
Halo, halo, dzień dobry.
Już przestali.
Przepraszam. Halo.
Halo?
Dzień dobry.
Przepraszam na chwilę. Reżyser, po co znowu zmieniłeś dzwonek?